Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem MineSplendor, jest ze mną Gosia
Jestem, witajcie.
i Mateusz.
Też jestem, cześć.
I witam was w kolejnym odcinku z Dead by Daylight. Dobrze, to dzisiejsze perki moje to jest Ace in the Hole, Adrenalina i Alert i Autodidact. I ogólnie gramy Niami, którymi i Gosia wybierała te z ubrania.
No właśnie. Tak, Gosia wybierała stroje, to nic nie było do wyboru, nie? Ale następnym razem też będę wybierać, bo oni to taki po prostu dziadostwo.
A wiesz, że dziadek ma tylko jeden skin?
No tak, dziadek też ma jeden, no to świetnie.
No.
No.
I dobra, jeszcze biorę e, Blood Party i e, zieloną apteczkę. Więc dobra, zobaczymy.
I Mateusz ma samoopiekę chyba, nie?
U, tak, u... No, to jest niezwykłe.
No.
I w ogóle ja mam czwartą rangę, jak tutaj widzicie. Bo ostatnio wbijałem, teraz już próbuję spaść, ale no, będzie trudno.
No, wbił w końcu pierwsza.
No, już nigdy więcej.
<clears throat> No ale teraz właśnie zaniża nam tutaj, kurde.
Dobra.
Zawyża w sensie.
No.
O, też nie ja.
Ej, no kurde, gdybyś tak ubrała. Nie no, gotowa jest po prostu.
Nie, ubierz się tak.
No dajesz, Nia.
Może jednak na... Nie no, dobra.
Nie, ona nie da.
Wierzymy w nią.
Good luck, <laughs> Nia. O Jezu.
Hmm. Tak.
Troszkę się nie ubrała tak samo. Ale dobra, mamy naszą siostrę, szkoda inaczej trochę ubraną, ale no.
No, no szkoda. No i tak nie jesteśmy najlepiej ubrane.
Ale na pewno.
No, no niestety...
No nie, strażnik jest.
Ojeny.
O Jezus.
Także to nie wróży nic dobrego.
Jak to...
To co, znowu trapper?
No, no może być, albo kurde, nur, Boże, nie nurska, tylko królik chciałam powiedzieć, albo nie wiem, myślę, że wszystko może.
Hmm. No jakieś po prostu, no Duska w sumie nie za bardzo potrzebuje, bo ona nie ma jakichś tam czerwonych addonów, ale majeranek może być.
No nie. O, Majeranek właśnie też może być.
Ale majeranek to już na majeranku to już lepiej brać naprawdę
O!
Tak jak coś się, z majerankiem to chodzi, że Myers.
fa nie farmę szpital.
<laughs> Więc no, dobra.
Tak.
To ja już robię gena. Ja już słyszę, nie? Więc to nie jest majeranek. Legion!
Trapper?
I mu walnąłem teraz paletę od razu.
A?
No bo ja mu tak, on tak...
Ja robię totem.
Nie spodziewałem się.
Ale zwykły. Ja muszę pamiętać, że mam tego <laughs> perka na te szafki, kuźwa, ja z nim nie gram i to tak...
Ej, on, on... On nie chce bieg... O, bo jednak biegnie tym trybem swoim. Franklin! I idzie już do kogoś innego.
Znowu. A to do mnie.
Mm.
Nie sab mi tu nad uchem!
<laughs> Ma to już trzeba się mędować.
Oh my god, oh my god, tu nie ma okienka, jak ja tu wbiegłam? Ja myślę, że...
No to pewnie ma to jakiś ten z tych azaurami, on ma ten czerwony addon jakiś, nie?
Mhm.
Więc no.
Czekaj, bo tam jeden jest na ten radius całej mapy.
A no tak, no i te, i te aury.
No nie, mój... Moja apteczka z jednostrzałówką.
Drugi jest jeszcze taki... Jeden. Nie wiem jaki w sumie.
Dlaczego ciebie zostawił, a za mną biegnie?
No bo on uderzył mnie po to, żeby wiedzieć, gdzie ktoś inny jest, nie?
Okienko. No i tak.
I no.
Kto by się tego spodziewał?
A ty to jak blisko, tak.
To jest piwnia.
Chyba się tutaj wyleczę w tym. <laughs> No, lecz. Dobra.
On nie niesie mnie do piwni. Hmm. On tutaj idzie koło kogoś.
Nie? To mnie chyba albo.
O! Zły wybór.
No co to jest takie? Tu przejścia nie ma. Dobra. Hmm. O, widzę na alercie moim, <laughs> że paletę zniszczył tam.
Ej, ja zapomniałam o tych szafkach przecież, no widzisz, mogę skoczyć może.
Y.
Hmm.
Dobra.
On mnie goni? Chyba?
Spoko, ja już nadchodzę.
Ja chcę moją apteczkę, ja tam miałam, mam jedną strzałówkę.
No to trzeba, a to masz jedno czy dwu?
Jedno mówię.
A. No nie wiem, to... Mm. A, cofanko.
O no nie.
Hm.
Jak ja dawno z tym grałem.
Mhm. Ja pamiętam, jak ty z tym grałeś.
No, fajne, to były dobre czasy.
Bardzo dobrze.
Ale już trzy tokeny na tobie, więc następna osoba będzie.
No, no świetnie, tylko że leczysz mnie dziesięć minut.
E, on mnie teraz goni.
No oj tam, nie narzekaj.
Trzeba to złapać moją apteczkę. No nie, nie.
On ma w ogóle pierwszego Franklina.
To jest moja apteczka?
No ale i tak tam można...
Ona będzie bez żadnych tego zmian.
Tak, mam! Jest tu blisko.
No tak.
Robię drugi totemik. Ja wolę zrobić, bo wiecie.
No on w sumie może mieć Noeda, w sensie... No... Bo on jest dalej dość słaby.
No.
W
Także róbcie też.
Każdy ma Noeda teraz.
sensie, no i tak jest dużo lepszy niż przed buffem, ale no...
Jest jakaś ruina czy coś? A co to?
E, nie chyba, bo tak zrobiłem i chyba nie było.
I do piwnicy idę.
Chyba nie, bo mnie też myślałam, że zaniesie, a nie zaniósł. A jednak.
Dobra.
On chyba do was idzie.
No, on pewnie barbę ma czy coś. Weź tak kitram.
Tak. Idzie za mną.
Mhm. O, niszczy tego gena.
Ale ktoś już po mnie idzie.
Albo i nie. <gasps> Tak, jednak. No znowu okienko.
Okej. No to skoro ona ciebie ściągnęła, to ja dalej ten gen idę robić. Więc za niedługo będzie pierwszy gen.
Hmm.
A! Dlaczego tu nie ma palety?
To ten mój był taki mocno.
Halo! No nie, i znowu moja apteczka, no koleś, weź się ogarnij, no.
Ale dziwne aż, że ruiny nie ma.
Ugh.
No, w sumie.
Bo jednak Legion to dalej, to nie jest jakiś mega dobry killer, żeby ten...
Ej, no dlaczego on mnie ciągle goni?
No ale też nie jest najgorszy już.
No po tym buffie to już jest taki grywalny.
No i przez paletę.
Tylko tak czuć, jak się na niego gra, bo w sumie nim to ja nie gram, bo trochę go nie mam. Ale no...
Podobnie.
Teraz ja będę miała pić.
Ale jak się na niego gra, to wydaje się być dużo lepszy.
Niż kiedyś, to tak.
No tak, w sensie to i tak nie jest tych takich oczywiście najlepszych killerów, ale nie wiem, my tam czekamy na rework Krugera, który wydaje się być tu O P.
Hm.
No.
Tak samo na tego nowego Ghostface'a, który będzie.
Teleportowanie się do genów to jednak tak Ghostface, który jest chapterem i w chapterze dają masz y, ten tylko killera bez mapy, więc po prostu i bez survivora. Ale Ghostface też się wydaje być taką po prostu lepszą wersją Myersa. Więc tak trochę obawiamy się, co się stanie z tą grą. No najwyżej będą nerfić, w ogóle tam idzie, ktoś do ciebie dołączy do imprezy.
Yy, no właśnie, ja bym zdjął, no ale się nie da.
Właściwie ja chciałem je zdjąć, ale no tak trochę, zaraz, zaraz spróbuję tutaj. No nie, nie spróbuję. Jeszcze mi uderzy przez okienko tutaj. Się kitrałem za nim.
Mateusz?
No właśnie, Mateusz, ty musisz, bo drzew w sumie, ej, goni, nie no, goni, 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 musisz zdjąć.
Idę.
A tu palety nie ma. No zostaw mnie.
Gdzie jest moja ta jedna strzał?
Hmm. To moja kolej na wieszenie.
Co chyba?
A nie chcesz być leczona?
No i tak leczysz tam.
Gosia?
Ja wolę znaleźć moją jedną strzałówkę.
No nie, właśnie nie leczę, bo ona ucieka, goni cię.
Aha, serio? Why?
No.
Co? <laughs> Kuźwa, no. Ja chcę mieć jedną strzałówkę.
<laughs> I robiliśmy pielgrzymkę za tobą.
Gonią mnie, nie, jak chcę jedną strzałówkę, to mnie gonią. No i on tu idzie! No i... Świetnie.
Ale i tak.
I cyk, i cyk,
No i idzie za mną, no ja pierdzielę.
Nie no, za mną, ty.
cyk. Co?
No przecież był za mną.
No przecież mnie uderzył.
On też cię uderzył, wiesz.
No ta nasza sister już leci.
On przecież idzie za mną.
Ciąga. Co wy tam robicie?
Teraz znowu chyba wraca do ciebie.
E.
Biegł za mną.
Ej, wra idzie tu, idzie tu, idzie tu.
A nie.
Ej, no. Co tu się dzieje? No zmienny taki.
Bo ona mnie goni. <laughs> To nie, normalnie.
<laughs>
Hmm. Ej, w ogóle jeden gen zrobiony, nie? <laughs> O, hello.
No. O, leczę. Moja apteczka gdzieś jest.
No nie wiem, powiem ci. No moja apteczka, ja nie pamiętam gdzie.
No właśnie ja swoje też nie pamiętam gdzie.
Hmm.
Więc masz jedną strzałówkę, więc trochę cenniejsze na jedno.
Serio, Dead Hard. W takim momencie. Musiałeś, naprawdę. Hmm. Który ja mam raz?
Dobra, to ściągam.
Drugi?
Drugi masz. No to ty Gosia ściągnij Mateusza, a ja będę gonił Nię, która się nie chce dać wyleczyć, ale... To nie on tu i...
On mnie goni.
Aha.
Kuźwa, jeszcze chciałam mikrofon włączyć i mnie...
Oj, i, i mnie jednak goni.
No bo wiesz, on na tym swoim szale to...
No. On wie. Po prostu. Oj, on tu jeszcze paletę niszczy.
Hmm. Wszyscy są ranni.
No. A, a on już wraca.
Dobra, ja się męduję.
No ja też właśnie muszę, poleciałam coś zdjąć, ale teraz chyba nie wymenduję.
Jeny, jaki tunel.
Aha, czy jeszcze taki potężny tunel nadchodzi.
Mhm.
Się nadchodzi, nadszedł już w zasadzie. Dobra, to ja robię gena. W sumie wyleczyć się za bardzo nie mogę sam.
A, zostawił mnie.
Ej, gdzie moja apteczka?
Ej, chwila, a bo on jest w szaku. I on nadchodzi do mnie.
Weź niech ktoś mnie uleczy. Gosia?
Co?
Uleczysz? Zostawił mnie.
No, tutaj do mnie już. No, no kurde! Kupa.
Dobra, on już będzie szybciej.
Dobra, i wiglujemy.
Aha, no serio?
Serio?
No, co wy robicie? <laughs> Ja pierdzielę.
Ale spoko skilla on ma.
Nie wiem.
<laughs>
No.
To jest jedyny plus.
On tu idzie.
On to wa-, do was właśnie tam, no.
No i on tu idzie.
No i cyk. Ej, kurde, to będzie wiecznie ranni. Nie wiem, czy to jest sens się leczyć, skoro i tak on ma ten swój deep wound.
No.
My tutaj tracimy czas.
No kończ to swoje bieganie.
My tutaj jedynie tracimy czas na to, że co chwilę się zdejmujemy i leczymy, nie?
No. No nie, idzie za mną. Okienko? No oczywiście.
No, trzeba robić gena. A gdzie ta Nia? Zgubiłem Nię.
Leczyć się naprawdę nie warto.
Jak zgubiłeś mnie?
No nie no, on i tak tym deep woundem wali. O Jezu, tutaj nadchodzisz.
Ach, Tanea.
<clears throat> Co?
No przyprowadziłeś do nas killera.
Ja się nie widzę przecież.
O Jezu, aj. Mhm.
A.
Jednak warto było się uleczyć.
No niby. Znaczy nie wiem, to i tak trochę czuję, że przegrany ten mecz jest.
<laughs> Trochę?
Minimalnie.
No.
Ja myślę, że on jest całkiem przegrany.
Bo nas wprowadził w taki stan, że <laughs> że my w nieskończoność będziemy się leczyć i umierać.
Tak.
O, trzeba uciekać, bo on gdzieś tu jest. O, tutaj jest nawet.
No, <laughs> tak.
No.
Mm.
A, ona umiera już. Ja też będę umierał. Hm.
Ja chyba też. No ja na pewno też.
No ja też.
No to wszyscy już umieramy. Nie ma szans.
Rzuciła to moja jednostrzałówka.
Ja nie wiem, że te swoje apteczki to nie szukam.
No ja wiesz, teraz jak akurat biegnę do gena, to się rozglądam, ale...
O, apteczka. Twoja jednostrzałówka.
O! Użyj, użyj, użyj!
W sumie, dobra.
Ale nie na sobie.
No a jest jednostrzałówka, nie dwu.
No na sobie, a na kim?
No to na tym...
A. A, killer.
Jak to killer koło mnie.
Więc dobra.
O, killer mnie goni.
Więc jest użyta.
No to dobrze, chociaż tyle.
To się liczy.
Ej, tylko ja już słyszę. No kurde, jeszcze puszczałem gena i się wysadził, nie?
Goni mnie.
A, goni ciebie.
Hmm.
Tylko że palet nie ma tutaj, więc no.
Już tak czuję, że za bardzo palet właśnie na tej mapie nie zostało. Za dużo.
To w ogóle te palety to tak są po bokach, nie? Jak gdzieś tam jesteś na środku, to to nie ma nic. Zanim dobiegniesz do budynku czy gdzieś, to...
No właśnie z tymi paletami to jeszcze oni to jeszcze bardziej chcą, chcą to zniszczyć, żeby nie było lupów. Więc tak trochę...
No mówię, najlepsza mapa za niedługo będzie to taka, która będzie pusta, będzie miała tylko haki.
On idzie do mnie, ja prawie skończyłam gena.
Co dwa metry będzie hak.
A to już umierasz, nie? To w sumie to jedyną szansą jest, żebym klapę znalazł.
Też nie wiem w sumie. Czy ja umieram.
Nie wiem, zobaczymy.
Albo drugi raz. Nie wiem właśnie. <clears throat> No tu mój gen, no prawie skończony.
Ja też
W ogóle
Jest.
mam taki prawie skończony teraz.
graliśmy na kogoś.
No umierasz.
<clears throat> A umieram jednak, no.
Chyba to ja w sumie po prostu...
Graliśmy na kogoś, kto miał trzecią rangę.
A że killer, czy że nasz ten typek?
Tak, killer, trzecia ranga.
Aha, no to świetnie.
No to
Ja mam dziesiątą.
Gdzie mamy dziesiątą, piątą, czwartą, szóstą, a gramy na trzecią.
widać. Ej, czy on...
Mhm.
Chwila, czy ja...
O, tutaj jest.
Tak, mam klapę, mam... Nie, nie łap mnie! Dobrze! Jezus! Wow, ale mi się zrespiła w ogóle. <laughs> Ale dobra. No, Legion nas porobi, to pokazuje w sumie... E, o, zyskałem. Nie wiem tracić. Ale dobra.
Ja właśnie też zyskałem.
To w sumie pokazuje, że ten, no, ten Legion to już lepszy jest na pewno.
Ja też.
Jeszcze ten typek trzecia ranga, więc ogarniał.
Ale no. W ogóle, że na Legionie ma trzecią rangę.
No ale ta klapa mi się zrespiła.
No to, to teraz ten Legion jest lepszy.
No, zresztą po prostu mógł czym innym wbić, nie?
No!
Ale ta klapa tak spoko, ale ogólnie no to nie mieliśmy szans w sumie, żeby coś zrobić, więc dobra, zobaczymy co w tym meczu.
Nie.
Dobrze, mamy szpital.
Uuu. Tylko ciekawe kto. <clears throat>
No właśnie killer nie dał żadnego offeringu.
Hillbilly.
To co, Majeranek.
Nie no, Hillbilly albo Buba, nie wiem.
A, bo piłę słyszałeś.
Hillbilly.
O.
Mhm.
To w sumie mapa to nie jest dla niego zbyt dobra.
No nie.
Ale jednak taka ranga jest, że i tak nas pewnie porobi.
No.
Może mieć ten addon jeszcze, żeby szybko ładować piłę, no i potem...
Te dwa addony.
No, tak jeszcze właśnie skombić, no i... No. Tak to wtedy nawet nie trzeba używać piły do podróżowania. Ruinka.
No, killer nawet.
Mm.
No, to ja coś czuję, że ten mecz może być szybki.
<laughs> Jak większość.
Nawet bardzo.
Bo jak na takie randce ktoś gra Hillbilly, to raczej wie co robi.
Ty musisz też zacząć nagrywać, jak killerem grasz.
Hm.
No, być może.
Nurską, tak, pokazać, jak się gra.
Mhm, ale nie wiem grać nurską, przecież jestem średnio zaawansowany.
Jak to nie?
<laughs> No kurde, wysadziłem gena! A ja nie umiem grać w tę grę.
Świetny był chcieć. Dobra, też miałem świetnego teraz.
W sensie no... <laughs> No dokładnie, to był świetny po prostu. Wszyscy widzieli, myślę.
A czy wy wysadziliście na środku, gdzie ja właśnie przyszłam?
Nie jestem gdzieś na jakimś zadupiu.
Owszem.
Aha.
Ale w sensie świetny był, a nie wysadzić.
No dokładnie.
Genów się nie wysadza.
Albo wiesz, taki świadomy sabotaż robimy, wiesz, podkładamy jakiś, jakiś ładunek czy coś. Dobra, cyk.
Mhm.
No.
Wow, nawet trafiłem świetny teraz. Oj, kolejny, wow.
Wracaj tu robić gena, nie?
No ja bardzo ładnie robię. Nawet dwa świetne pod rząd miałem, więc...
Mm.
No i już nie. <laughs> Ale nie wysadziłem. Dobra, ale nie przyszedł do mnie po tym wysadzeniu.
No, to dobrze.
W ogóle, co on robi?
Ja nie słyszę go w ogóle.
Dlaczego? O! Dopiero
Nie używa piły.
Wagonił.
teraz pierwszy raz. No właśnie.
No bo... O, ja teraz miałam świetny.
Znaczy właśnie piły tutaj używać to no...
No bo ciężko, no.
Jeżeli nie ma takiej, co szybko ładuje ją, to tak on będzie miał trochę przesrane tutaj. A do podróżowania to już całkiem
Wiecie co, nie mogę znaleźć żadnego
Tanata.
to się nie nadaje, żeby podróżować piłą na tej mapie.
gena. O, gen.
I to może dzięki...
Przecież ty byłeś, mówiłam, żebyś wrócił.
I to może dzięki temu, że wylosowała się taka mapa, to może mamy szansę wygrać jakkolwiek.
Tak, ale biegłem dalej i poszukałem drogi.
O, tylko Tanata, kurczę, żebyśmy zrobili. O, idzie.
No i kurde, teraz co chwila trafiam, że cofam tak gena. No i kurde, nie trafi...
Ale no... A ty co ty, jak jakiś, nie wiem, początkujący ledwo usłyszysz, to uciekasz, no co?
No. Jak mówisz, że idzie, no to co mam zrobić?
No ale idzie, wiesz, no.
Dla mnie jesteśmy początkujący, ja nie trwam skill checków. No to jest, wiecie, nasz pierwszy mecz w tej grze, <laughs> dlatego ja mam tam, tam trzecią rangę.
Tak.
A co tu robisz?
No, umieram!
Aha.
A tutaj on...
Nie umierasz, co ty. Nie panikuj.
No jak on tu jest?
Gdzie jest paleta?
On tu jest, on tu jest i dup! O nie, użył piw. O nie! On tak użył, że wymi... No i tak. Myślałem, że będzie paletę tylko niszczył. On ma mózg.
Czy ty idziesz zdjąć? Może nie. A bo ty poleciałeś tam pod niego.
Eee, kampi tak troszkę.
No ale tak trochę...
Hmm.
I... Hmm...
A tu wejdzie. Ja skończę tego gena.
O, podnosi.
O.
Oj, teraz hak jest specjalnie dla mnie zwolniony. Eee, o, okej.
Co to za szafeczka?
Ale że mnie nie widzę.
Jaka szafka? O co ci chodzi?
<laughs> Ty zawsze te szafki.
Właściwie nie jest chyba to już teraz też jakiś szafka mołdą zrobiłeś od jakiegoś czasu.
No bo szafki są dobre teraz na grilla.
No!
No są, ale... No w sumie weź
Dawaj, dawaj, bo on...
Stój, tutaj trzymaj.
takie fast leczonko.
No. Nawet z apteczką.
Ej, on tu idzie, on tu idzie, on tu idzie, on tu, ale on, on nie zrobi tego. A, dobrze!
Ej!
<laughs>
Ale teraz zginiemy.
Ale bardzo podoba mi się to, że cała akcja meczu dzieje się wokół jednego haka. Ej, słyszę.
O nie, zobaczył mnie, cholerka.
Oj.
Ja pójdę.
No i okno, no co te okna w tej grze?
A ty tu jesteś. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
A!
No ej!
Oj, oj, oj!
Czekaj, no! O nie.
Dobra, za wami poszedł. Albo jednak nie.
<clears throat>
Ej, no nie, on zmienia co...
No świetnie.
<laughs> Co tu się wydarzyło?
Coś ja nie wiem.
Ej, my to przegramy.
Ja myślę, że on mnie goni, bo ty mówisz, że
No.
A, a on mnie gonił, ale w sensie nie, potem mnie nie gonił, potem mnie znowu gonił, no i potem się tak wlazłaś i ten.
poszedł za tobą.
No i tak, tak było.
No bo myślałam, bo mówisz, że ciebie goni, nie?
No bo gonił, ale... <laughs> Blisko ciebie.
Chodź mnie zdjąć, a nie się tam kitrasz.
Turu tu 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 tu.
Hmm? Sebastian.
<laughs> Dobra. Ale wiecie co?
Znowu w tym meczu my nic nie robimy.
Czy nie, jakie oświetlone.
Nie, my tu, my nic nie zrobimy.
Aha.
Aha, i on wyszedł. A jeszcze cofam.
Aha. Ale i tak umierał.
No.
No w, w sumie.
O, o. Ej, no bloczysz!
<laughs> Wszyscy się blo...
Ej!
No.
O, to jest gen w ogóle.
Jakby słyszę.
To jest ruina.
O nie, idzie jednak za mną.
To nie biegnij tu.
O, ty tu.
Gdzie?
No tu blisko. No nie wiesz!
A tam.
<laughs> Aj. Ej, we, jakoś...
No chyba se żartujesz, nie?
No nie. Ale to nie jestem ja. W sensie ja jestem ja, ale Mateusz też tutaj przyprowadził.
Przecież ja ruinę prawie zrobiłam.
Ale ja biegam dalej. Ja ją zniszczę.
Hmm. E... Chyba goni dalej. No nie zdążę tej palety chyba. Albo? A ona nie próbuje tak bić. No i tak mnie nie zabije, no.
Ty giniesz, nie?
Niszczę tą ruinę.
E, drugi raz chyba.
Hmm.
I chyba nie zdążę zniszczyć. A może?
On go niesie.
No mi teraz dopiero wiesza, więc no.
No. <clears throat>
Dobra, już gdzieś tam płynie.
Poszedł.
I znowu ta szafka, no.
Ale to tym razem byłam ja.
To nie ja.
O, kurde.
Bo ja mam tego perka na szafki, przecież zapomniałam.
A, a no.
No.
Użyteczny.
Nie, mnie w sumie te moje tym się niezbyt przydają. Jedynie ten alert trochę, że on... Się, bo alert jedynie to, że...
Też mam. Nie, ja nie mam alergii, mam tego kotka, jak on ma.
A, no nie wiem, jak się kotek nazywa, ale kotek. Ale no, ale jedynie alert mi się jakkolwiek przydaje.
Też właśnie nie wiem, jak się kotek nazywa, ale też mi pokazuje. O, idzie.
A... O, dodaję tak, tak nie za bardzo. Adrenalina, no to... Hmm.
Goni mnie.
Też mam adrenalinę.
A, ej, a Ace in the Hole to też skrzynek nie otwieram, więc no.
Czy ty musisz tak biegać w tej wewte i bloczyć?
No, bo czy ty myślisz, że ja wiem, gdzie idę?
O, gen.
Gdzie?
Nie, chodzi mi, że biegasz tak lewo-prawo.
No bo ja tak, wiesz, nudzi mi się.
Mhm, spoko.
Hm.
To możesz iść zdjąć, jak ci się nudzi.
No idę, idę. Tak myślę. Znowu ten hak, to jest chyba ten, co się ostatnio działo wesoło, nie?
Może z tą tanatą.
No.
Ale ty chyba pierwszy raz wisisz.
Aha.
No.
No to dobra. I cofamy. Ej, no on tu idzie chyba.
Co to mnie zabije?
Czekaj, do przodu teraz.
Cofanie mnie zabije.
No nie. Że wiesz, tyle co cofnąłem, to już...
Gdybyś nie cofał, to by...
Ale wiesz, że ja tyle co cofnąłem, to do przodu ci dałem.
Ale nie...
Więc to na zero i tak wyszło.
A, dał coś.
Tak, bo raz dałem do przodu, więc to wychodzi tyle, tyle samo, co ci zabrałem, to ci dałem do przodu, więc to tak by się nie udało. No i teraz umrę przez to.
O nie. Kąt.
No dobra.
<laughs> No dobra, zginąłem. Ja zaraz też pewnie zginę. O
O nie.
No w sensie, tak
nie, ty zginiesz.
Znalazł mnie.
jakby... Trochę szanse są znikome.
<laughs> Nie masz swojej szafki.
Ale dobra.
No chyba, że klapa.
No jednak Hillbilly to tak, no właśnie ktoś się to klapą może.
Ale ty jeszcze nie giniesz, nie?
Ej, ale dziewiątą rangę miał.
Nie, nie, jeszcze nie.
Ej, to, to nie było aż takie mega, tak mega wysoko.
On ma barbę?
Nie wiem.
Gdzie on jest?
Idzie chyba do ciebie. No, o.
<gasps> No to po mnie.
No to to jest moment, w którym umierasz.
To dobra.
O nie, u.
Masz jeszcze szansę znaleźć klapę.
Co?
A bo ty ten... Aha.
No, żebyś miał jakiekolwiek szansę na klapę jeszcze.
No ja nie mam żadnej szansy.
No, zrespi
Właśnie i tak on...
Bo ja leżę.
się jeszcze przed tobą.
No, to już wystarczy mi się zrespiła, to tak trochę mi się wydaje, że limit szczęścia wyczerpany dla nas na dzisiaj.
A.
Tak.
Hmm.
Świetnie. Dobra.
No.
Masakra, no i co? I niby hillbilly na szpitalu, a i tak, kurde, porobił.
No właśnie jednak i tak mu wyszło w sumie, no. No nim na szpitalu, a jednak dalej Hillbilly, więc...
O, czekaj, a którą miał rangę?
E, właśnie dziewiątą, więc...
Ej! Ja drugi raz dopiero wiszę. Czy nawet...
Mm.
No.
Ale no, miał dziewiątą, więc w sumie nie była aż taka wysoka, ale to już dziewiąta wystarczy, żeby w miarę ogarniał.
No nie.
Zwłaszcza, że killerem i tak też teraz jest e, trudno wbić, no to...
No tak.
Ciekawe co miał. O. Eee, Barbę, Nurskol, Tanatofobia i Ruina, no.
Hmm.
To jest takie podstawowe w sumie.
Penalty. O, i nie miał nic na prędkość piły, ale no w sumie i tak
No, no. Taki typowy build.
No.
ogarniał w sumie. Ale dobra, no cóż, dzisiejsze mecze były słabe, ale to w sumie no moja ranga pokazuje, daje nam złych killerów, no to
Tak. Niestety.
tak muszę postarać się spaść.
Tak.
No ale dobra, no to ja wam dziękuję za oglądanie. Była ze mną Gosia
Byłam, papa.
i Mateusz.
Też byłem, cześć.
Słyszymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.